Cześć, zapraszam do obejrzenia drugiego odcinka poświęconego internetowym naciągaczom. Dzisiaj będzie o opcjach binarnych, a dokładnie o sygnałach teoretycznie gwarantujących wygrane w tych właśnie opcjach binarnych. Jeśli nie widziałeś jeszcze pierwszego odcinka, zapraszam. Zapraszam również do komentowania, z chęcią poznam Wasze zdanie, szczególnie jeśli macie inne zdanie niż ja na ten temat lub inne doświadczenia. Także zapraszam, komentujcie, oglądajcie, żeby nie przedłużać. Wchodzimy, hej! Ok, więc po pierwsze, tak na szybko, czym są opcje w ogóle binarne? To jest taka pochodna instrumentów finansowych, pochodna rynków Forex, z tym, że tutaj handel polega na spekulowaniu, czy cena danego aktywa, czy też pary walutowej wzrośnie lub spadnie w określonym przedziale czasowym. Czyli ustawiamy sobie jakiś tam przedział czasowy, czy wzrośnie, czy spadnie, obstawiamy jakąś kwotę i czekamy po prostu, co się przydarzy w tym zadanym czasie, czy spadnie, czy wzrośnie. Po drugie, od 2018 roku opcje binarne zostały w Europie zdelegalizowane, bo budziły wiele wątpliwości. Jeśli ktoś będzie sobie chciał poczytać, to link do artykułu będzie w opisie. Generalnie handel nadal jest możliwy i samo granie wydaje mi się, że jest legalne. No z tym, że trzeba się liczyć z tym, że gramy u brokerów, którzy są zarejestrowani w rajach podatkowych typu Cypr czy Malta. Warto mieć to na uwadze, że nie jest to kontrolowany rynek przez żadne organizacje europejskie. Ok, a teraz już do rzeczy. Znalazłem taką stronę Praca w domu, Akademia Zysku, jakoś tam się to nazywa, powiązane są ze sobą i generalnie proponują nam tutaj właśnie systemy sygnałowe na opcje binarne. Generalnie to wszystko jest wyjaśnione w tym filmiku, więc co i jak to działa, więc nie będę się z tym powtarzał, jak to robić i tak po kolei.
Brak. Jesteś nowy?
Także pokażę tylko proces, który ja przeszedłem. No napisałem generalnie na Facebooku do tej Akademii Zysku, bo żeby dostać dostęp do tej instrukcji, potrzebne jest hasło, to hasło otrzymujemy za darmo. I tak, otrzymujemy tutaj dostęp do sygnałów Tadeusza.
gdzie trzeba się zarejestrować. Generalnie, żeby otrzymywać te sygnały, musimy albo je wykupić, abonament jakiś tam miesięczny, albo założyć konto z linku jakiegoś tam afiliacyjnego i wykonać depozyt w kwocie $300 minimum u brokera i wtedy na miesiąc otrzymujemy za darmo dostęp do tych sygnałów, później one są płatne. Ja to konto założyłem i zrobiłem ten depozyt $300. No i właśnie na miesiąc otrzymałem dostęp do tych sygnałów, dlatego chcę się z Wami podzielić tym, jak to wygląda, jak to działa.
Instrukcja została napisana bardzo przejrzyście, zapewne aby każdy, nawet ten mniej zaznajomiony z internetem czy obsługą komputera, poradził sobie niestety, ale z utopieniem kasy.
Więc tak wygląda ta strona. Zostajemy tutaj zapewniani o 80% zysku, czyli że taka jest skuteczność tych sygnałów. Bez logowania mamy dostęp do historii sygnałów. No i tutaj pierwsza ciekawostka. No niby wszystko jest ok na pierwszy rzut oka. Fajnie to wygląda. Faktycznie te sygnały są. Teoretyczny stosunek zyskownych sygnałów to 79%, ale przyjrzyjmy się temu bliżej. Wybieram wszystko jedno, pierwszą po kolei parę walutową i teraz co się dzieje? Wartość transakcji na końcu. Cały czas jest taka sama. Jest godzina 14, więc na szybko przeklikam tylko tą pierwszą parę od godziny 5:30. To się nie zmieniło, co jest w zasadzie niemożliwe na rynkach finansowych. I tak sytuacja wygląda dla tych większości par. Stąd właśnie stosunek zyskownych sygnałów dla tej konkretnej pary to 98%, a dla wszystkich niby do 80%, a na chwilę obecną to było 79%. Więc to jest pierwsza wątpliwość co do prawdziwości. Ok, ja się teraz już zalogowałem do tych sygnałów, jako że mam jeszcze ten aktywny dostęp. Pokażę wam, jak to wygląda. <clears throat> I tak wyglądają te sygnały, czyli wybieramy, no nie wiem, im jest na zielono i im więcej jest tutaj tych, nie wiem co to jest w sumie, jakichś tam informacji, sygnałów, nie wiem z czego to wynika dokładnie, no gdzieś tam ktoś się tym prawdopodobnie zajmuje, podobno, no ale z tego trzeba skorzystać. Dobra, więc przejdę na stronę brokera. U tego brokera miałem konto, mam w zasadzie konto nadal, ale dokonałem już wypłaty, bo nie chciałem tam zbyt długo trzymać pieniędzy, więc chwilę pograłem, żeby sprawdzić, jak to wygląda. Trochę przegrałem, niedużo, chyba ze $20, resztę po prostu wypłaciłem. Udało mi się tego dokonać, chociaż słyszałem różne opinie na temat tych brokerów.
że część z nich tych pieniędzy po prostu nie wypłaca, tłumacząc się różnymi dziwnymi wymówkami, typu, że tam trzeba się do swojego banku udać i tak dalej, bo zostało coś tam przyblokowane. Jeszcze jak już jesteśmy przy temacie finansowym, to generalnie powiem, że ja miałem duży problem, żeby w ogóle zasilić konto u tego brokera. Nie mogłem tego zrobić kartą typu Revolut czy jakimiś tam innymi kartami normalnymi, bankowymi. Za każdym razem transakcje były odrzucane. Nie wiem dokładnie, z czego to wynika, czy po prostu <clears throat> z tych przepisów, że o zakazie gry, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Finalnie udało mi się to zrobić po jakichś tam przebojach, ale to też jest druga rzecz, która daje do myślenia. Dobra, wracamy do działania tych sygnałów. 9 na 10, ok, wydaje się optymalnie. Euro, dolar, wartość wejścia 1,0711 lub niższa. Euro, dolar 1,0711, no to już odpada, tak, bo musi być niższa, czyli powinno być gdzieś w okolicy tutaj. No i teraz, o, no tutaj było, dobra, 13:57, czyli jakieś 10 minut temu, odpada. Jakaś inna para GBP CHF, czy jest taka para? Jest. I jaki to było wejście? 29420. 29420. No właśnie, i zobaczcie. Kiedy tu kurde było 29420? Zwiększę ten wykres. Czyli gdzieś tam tutaj powiedzmy, prawda? 29420, ok, było. Ale to było 3 godziny temu. Tak. Ok, żeby nie przynudzać i nie przedłużać, to jeszcze jedna jakaś para. Może coś... O, ok, GBP CAD na przykład. To wszystko jedno, patrzę po prostu te pary, które mają to największe prawdopodobieństwo. Jest taka para, jest GBP CAD. I tu jest wartość wejścia 73893. No i właśnie, znowu to samo. 73893 na długim wykresie było tu.
Było gdzieś tam tutaj, ale to było kilka godzin temu. Także 7, 3, o nie, było, sorry, było później, o 11, no to też 3 godziny temu. Więc moim zdaniem to stawia pod dużym znakiem zapytania. No niby faktycznie o, 8, 9, 3, nie, nie było tutaj. To stawia pod dużym znakiem zapytania w ogóle wiarygodność i sens obserwowania. Ja przez chwilę się temu przyglądałem i powiem szczerze, że no rzadko kiedy udało mi się trafić, tak że faktycznie ta wartość, która była podana w tych sygnałach, pozwalała na wejście, na dokonanie jakiejś inwestycji. A jeśli już pozwalała, to finalnie historycznie tak wyglądała moja gra. To jest większość jest oparta na tych sygnałach. Nie pamiętam już na tą chwilę dokładnie, na pewno ostatnia nie, ta zyskowna, a pozostałe wydaje mi się, że były oparte na tych sygnałach właśnie, więc można sobie zobaczyć, jak wygląda stosunek wygranych do niewygranych. Jeszcze odnośnie tych błędów tutaj, ja tę informację, którą znalazłem, że tam źle się wyświetlają te historyczne dane i poddają pod wątpliwość całość działania tego systemu, zgłosiłem administratorowi, ale dostałem informację zwrotną, że no to żeby się wstrzymać, nie inwestować przez jakiś czas, że oni to naprawią, że generalnie to już zgłasza do programistów, że tam później będzie działało i tak dalej. Obserwowałem, co się dzieje. Faktycznie przez chwilę strona była zdjęta, może nie wiem, restartowali serwer albo coś, ale no, praktycznie po restarcie sytuacja wróciła. Co prawda czas zamknięcia czy zakończenia tej sesji był inny, to znaczy ceny na zakończenie sesji były inne, ale niż te wcześniej, ale nadal powtarzalne, tak? Także ten system nadal się powtarzał. Jeszcze taka jedna rzecz, to będzie na stronie głównej. Taka ciekawostka na zachętę. Na zachętę, że oczywiście broker zachęca, tak, żebyśmy zainwestowali. Są ostatnie wygrane z poszczególnych krajów. I teraz tak.
Nie da się co prawda posortować po kraju, po państwie, ale można sobie przeklikać. I teraz często przewija się flaga Polski. <clears throat> Ja sobie kilka stron przeklikałem z ciekawości. I tak, stawiam piwo temu, kto znajdzie mi choć jedno polskie imię przy polskiej fladze. Zobaczcie, co się dzieje. Jamil, Ronald, Alwin. No, Alwin to się często przewijał w ogóle. Tu nie ma nic polskiego. To nie wiem, jak to nawet przeczytać. Casey? Takie mamy polskie imiona. A wpiszmy standardowe imię. Jan. Najpopularniejsze. Nie ma, no, żadnego imienia. Nie ma Jan, nie? Nie wiem, Piotr. Dobra, nieważne, nie chcę mi się tego szukać, no ale to taka też ciekawostka, która też daje do myślenia w sumie, tak jak to wszystko na całość się składa, to właśnie to za dużo jest tutaj niewiadomych. <clears throat> Generalnie rzeczą, która mnie skłoniła do tego też, między innymi, żeby nagrać te filmy i o tym powiedzieć, było to, że ta akademia, jak się tutaj do nich odezwie na Facebooku, to oni tam, no powiedzmy, spamują trochę, przesyłają tam raz na jakiś czas jakąś tam informację odnośnie tego, jak grać, jakieś tam odnośnie tych systemów, jak to rozliczać podatki, no takie ogólne jakieś tam sprawy. Wysyłają też link do pobrania kilku PDF-ów odnośnie rynków walutowych i uważam, że to jest chyba najbardziej wartościowa rzecz w całym tym bałaganie. Ale jedną z wiadomości było to właśnie. Skąd wziąć pieniądze na grę, jeśli się jej nie ma? No i tutaj dostajemy cudowny sposób. Dostajemy cudowny sposób na to, skąd, jak osiągnąć kapitał. Wziąć kredyt. To jest po prostu coś, co już totalnie przekreśla dla mnie tą instytucję. To jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić, to wziąć kredyt pod grę na rynkach walutowych. Nigdy tego nie róbcie. Każdy będzie przed tym ostrzegał, kto ma jakiekolwiek pojęcie, żeby tego nie robić. Na giełdzie gramy tylko i wyłącznie tymi pieniędzmi, które możemy przegrać. To, co możemy poświęcić. Nie grałem pieniędzmi na rachunki, na szkołę dzieci czy cokolwiek w tym stylu i nie łudźcie się nadzieją, że to pożyczycie sobie te pieniądze skądś tam na grę i za chwilę wygracie miliony i je oddacie. Tak nie będzie. Statystyki mówią, że 95% traderów przegrywa, 5% wygrywa.
Ciężko się znaleźć wśród tych 5% moim zdaniem. A jeśli nawet się znajdzie, to nie dzięki, na pewno nie dzięki takim sygnałom.
Podsumowując krótko, ja osobiście nie polecam korzystania z tych konkretnych sygnałów, ani z samego korzystania z rynków opcji binarnych. Przynajmniej na początku przegrana jest gwarantowana. Polecam za to założyć konto demo i spróbować. Praktycznie każdy broker daje taką możliwość. A jeśli już zdecydujesz się jednak spróbować za prawdziwe pieniądze, poczytaj najpierw opinię o brokerze, aby nie było później problemu z wypłatą pieniędzy.
W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dajcie proszę znać, czy Wam się podobało, czy nagrywać kolejne filmy. I w szczególności napiszcie mi o swoich doświadczeniach, bo może macie odmienne, może jestem w błędzie i być może takie sygnały, jeśli nie te, to inne faktycznie działają i można się nimi sugerować i zarobić jakieś sensowne pieniądze. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. Niebawem powinny pojawić się kolejne filmy ze wstępnie zaplanowanych 4 części. Do usłyszenia. Dzięki. Hej.